Cześć, siemano, z tej strony oczywiście DaVinci, ja Cię witam, drogi widzów, w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy sobie testować A V G antywirus, darmowa wersja, ponieważ jak widzieliście w poprzednim odcineczku e, był Avast i ja uważam, że to jest taka nieco konkurencja i chciałbym sprawdzić, czy A V G zablokuje tym razem wirusy, tak jak zrobił to Avast. I oczywiście przypominam o istniejącym jeszcze konkursiku, w którym do wygrania są trzy PaySafe karty, także wbijajcie koniecznie na poprzedni y, odcineczek i oczywiście zostawić, zostawcie subika y, na tym kanale, ponieważ zbliżamy się do dwudziestu tysięcy subskrypcji, z czego będę bardzo zadowolony. I oczywiście dziękuję wszystkim, którzy byli na live'ie, a my, słuchajcie, sobie przechodzimy bez zbędnego gadania y, do odcineczka. Słuchajcie, mam tutaj, jak widzicie, zainstalowanego A V G antywirus, y, wersja darmowa, on już jest tutaj aktywny, jestem chroniony, także zobaczymy, czy faktycznie jestem chroniony. Dla bezpieczeństwa y, oryginalnego systemu oczywiście tutaj y, sobie odłączyłem internet, także słuchajcie, zobaczcie, tutaj mamy A V G. I słuchajcie, najpierw zaczniemy od takich bardziej lżejszych wirusików, a potem zaczniemy jakąś petię, zobaczymy, czy A V G nam zablokuje tą petię. Yy, a więc słuchajcie sobie, przechodzimy do Bonzify Mastera może. Yy, nie, to nie jest to. Yy, pobrałem ostatnio Bonzify'a, tylko o, to jest to. Ja sobie to otworzę według tego. Yy, siedem zipem oczywiście. A nie, ja to mam tutaj na tym. Yy, na... Także sobie otwieram Bonzify'a. Oczywiście w międzyczasie zapraszam Was na live'ika. Teraz będzie albo w sobotę, albo w piątek. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie tutaj z czasem. On się otwiera, czy nie? Brak odpowiedzi. No niestety, poczekamy chwilkę. Dobra. Ale chyba jeszcze się nie... Dobra, spróbujemy go wypakować. A, jednak się, jak widzieliście, nic się nie stało. Był zlagowany przez chwilę siedem zet przez to, że A V G tutaj nam zareagował. Przenieśliśmy plik do kwarantanny, ponieważ był zarażony malware Generis, e, gen, General, sorry. <laughs> E, także jak widzicie, e, poziom zagrożenia jest jeden na trzy, także nie jest aż tak źle. Przejdziemy sobie zaraz do e, wirusów, które są według mnie w, o większym poziomie zagrożenia. Także słuchajcie, e, proces, jak widzicie, wszystko jest ładnie tutaj powstrzymany, także na razie piątka dla <laughs> A V G, zobaczymy sobie dalej. O, jeszcze drugi komunikat, dobra, pokaż szczegóły, to jest chyba to samo, nie? To jest to samo, dobra. Dobra, a więc Bonzify'a mamy z głowy, słuchajcie, jak wszyscy wiemy, jest to taki mały wirusik, który taką mamy małpkę, ale jak widzicie, no niestety nie będziemy mieli tej małpki, bo A V G nam to zablokował. Także słuchajcie, może przejdziemy sobie do Memza, zobaczymy sobie, czy MEMS, ja jeszcze tutaj wpiszę hasło, Zobaczymy sobie, czy MEMS y, nam tutaj spróbuje się wkraść do komputera, czy y, będziemy mogli wykonywać przez ten program jakieś różne... A, jednak nie. Jakieś działania, ale jednak nie, słuchajcie, zobaczcie, A V G tutaj również zablokowało MEMSa, także mi się wydaje, że na razie A V G jest ponad Avastem, ale jeszcze oczywiście zobaczymy, ponieważ jeszcze nic nie oceniajmy dnia przed zachodem słońca, jak to mówią. Oczywiście jeden na trzy również skala zagrożenia. Dobra, słuchajcie, może sobie przejdziemy do takich bardziej już skomplikowanych wirusów, coś typu zero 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 kropka exe, ponieważ według mnie jest to fajny, fajny wirusik. Sobie tutaj go wypakuję. Wpiszę sobie hasło. Dobra, teraz jest, powinno być poprawne. Zobaczymy, czy w ogóle się wypakuje to nam na pulpit, bo e, może A V G jednak tutaj nam również za, zareaguje. Chociaż, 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 chociaż nie. Również zostało powstrzymane zagrożenie, słuchajcie. Także zobaczcie, poziom zagrożenia również jeden na trzy, także jak widzicie, nie jest to nic strasznego dla A V G. Mi się wydaje, że Avast jednak nie wszystko tam blokował, także na razie oczywiście A V G góruje tutaj nad Avastem, także my sobie, słuchajcie, przechodzimy do Petty, bo myślę, że to jest taki ransomware, który już jest programowaniem szantażującym, więc jest to oczywiście wirus poważniejszy. Gdybyśmy nie mieli antywirusa, to by nam zaszyfrował wszystkie pliki i byśmy w ogóle nie mieli dostępu do komputera, także sobie my e, tutaj przenosimy. Dobra, a więc zobaczymy, czy Petya nam się, słuchajcie, tutaj e, pozwoli Petyi wejść na pulpit, ale chyba nie, bo mi się nie pokazało na razie Petya. E, ale słuchajcie, możemy sobie zrobić coś takiego, taki mały eksperymencik. Zobaczcie, ja sobie tutaj e, Avasta spróbuję e, wyłączyć ochronę tymczasową e, w Avastie i wtedy przeniosę sobie na pulpit. Włączę oczywiście Avasta i spróbuję odpalić sobie e, Petię już tak e, normalnie z pulpitu. Dobra, i teraz sobie, słuchajcie, monitorowanie zachowań jeszcze wyłączymy sobie, żeby mieć pewność, że A V G teraz nie będzie nam tutaj w niczym przeszkadzał, także ja sobie tutaj tak to robię. E, tu oczywiście przenoszę to sobie, o, już bez hasła wbiło się, także jak widzicie, bez problemu teraz e, weszło to normalnie na pulpit, teraz sobie włączamy to. Zobaczymy, czy od razu wykryje, słuchajcie. Zobaczymy, czy od razu, ale wątpię, on tak chyba nie skanuje na bieżąco wszystkich plików, także my sobie tutaj zamykamy. Dobra, i teraz sobie odpalimy Petię, słuchajcie, zobaczymy sobie, czy będę w szoku, czy nie. Zobaczymy sobie, czy A, A V G nam tutaj zareaguje. Ale z tego, co widzę, Petya się dosyć ładuje.
System Windows nie może... Jednak jest powstrzymana, ale zobaczcie, że jednak tu jakiś plik powstał. E, Malware Gen i zobaczymy. Poziom zagrożenia również jeden, a to chyba A V G nie jest do końca doinformowany, bo według mnie ja bym tutaj dał poziom zagrożenia trzy, ponieważ jak wszyscy wiemy, jest to dosyć taki wirus e, już groźniejszy, e, oprogramowanie szantażujące, e, które po prostu musimy zapłacić, żeby odzyskać nasze pliki. Także e, dziękuję bardzo A V G za to, że mogłem tutaj przetestować tego antywirusa. Wypiszcie oczywiście w komentarzu, jakiego antywirusa mam przetestować. Może będzie antimalware w następnym, bo uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny antywirus i trzysta sześćdziesiąt Security. Jak na razie, słuchajcie, Petya tutaj, no, no nie udało się jej niestety dojść do systemu, także H M Blocker sobie zobaczymy, jest to też taki chyba ransomware, także my sobie wpisujemy oczywiście hasełko. My subs are the best jest hasło. E, oczywiście wirusy zostały pobrane z GitHuba, ponieważ tam nie ma takiej kontroli. E, to jest portal, który nie skanuje tam zbytnio e, tych plików, czy są jakieś wirusy, także nie ma problemu z pobraniem ich. E, dobra, zobaczymy. Widzę, że też się chyba nie przeniesie, jednak A V G nam tutaj zareaguje. Już tak coś czuję, bo tak coś trochę to długo trwa, a zobaczcie, to bardzo mało waży, więc, e, więc powinno się niby od razu <laughs> przenieść to, ale dobra, chyba, chyba jednak nie. Zaraz, o, jest, look, look, lock screen, przepraszam. Poziom zagrożenia również jeden, proces Explorer Exe. Także widzicie, tutaj już nam wchodzi wirus na Explorera. <laughs> E, oczywiście nie na przeglądarkę. E, Memes, słuchajcie. A, tutaj poziom zagrożenia również, to jest to samo, dobra. Także jak widzicie, na razie żaden wirus nie został po prostu tutaj przepuszczony przez A V G. Mam tutaj, słuchajcie, jeszcze FIFA dwadzieścia, jest to oczywiście, e, to nie jest oryginalna FIFA, to jest taki, e, to jest taki plik, który pobrałem na live'ie i to jest po prostu, wiecie, e, z reklamy, że darmowa FIFA, także my sobie to odpalimy, zobaczymy sobie, czy A V G nam zareaguje, ponieważ, no jak wszyscy wiemy, to nie, to jest darmowy crack, oczywiście nie ma, <laughs> nie ma takich rzeczy, więc nie ma nic za darmo, więc sobie zobaczymy. E, mamy jakiś Rono Papo setup, także <laughs> bardzo śmieszna nazwa, zobaczymy sobie, czy to nam w ogóle odpali, czy jednak A V G nam zareaguje, a może, a może jednak nie, może jednak uzna, że to nie jest jakieś tam program, oprogramowanie, e, takie, wiecie, e, jakieś szkodliwe dla systemu, że tak powiem. Także sobie zobaczymy. Widać, że coś się ładuje, czyli już właściwie, e, pozwoliło wirusowi tutaj się włączyć w ogóle. Please connect to internet. Aha, muszę mieć internet. Dobra, słuchajcie, ja tutaj się poświęcę i, e, włączę sobie internet oczywiście, żeby, e, żeby ten wirus po prostu zadziałał. Także ja sobie tutaj włączę. Mam nadzieję, że nie, nie będzie to wirus, który przejdzie mi do oryginalnego systemu, ale nie sądzę. Włączam sobie connect i oczywiście klikam OK. I sobie zaraz zobaczymy. FIFA dwanaście. Dobra, no to pobieramy. Zobaczymy sobie, A V G jest włączony. Także zobaczymy, czy sobie w ogóle to zareaguje. Także o, już jak widzicie, to pobrało się. E, pobieranie zostało zakończone. Dobra, i co teraz się dzieje? Chyba nic się nie dzieje, nie?
Co, coś mi się otwiera. Aha, to... E, o, program na Rona, Ronamopo Setup przestał działać. Crash, N T D L, FIFA dwanaście, App Crash, czyli jak widzicie, e, jednak tutaj <laughs> przestał działać. Nie wiem, czy to przez antywirusa, czy po prostu przestał działać. Może, może ten Windows siedem jest akurat za stary dla tej aplikacji, ale jak widzicie, na razie nic się nie dzieje. P C Optimizer Pro, który jak już wszyscy wiemy wcześniej jest też wirusem, tylko że on tutaj już jest zainstalowany normalnie i oczywiście normalnie go możemy włączyć. Zobaczcie sobie, że nic takiego się nie, nie dzieje przez A V G, nic on tutaj nie reaguje, ale sobie oczywiście to zobaczymy jeszcze raz. Mamy tu jeszcze Spo-, Spotify'a, który oczywiście nie jest Spotify'em, pobrałem to również na live'iku, także my sobie tutaj zobaczymy, możemy to sobie przeskanować, zobaczymy sobie, czy A V G w ogóle zareaguje. Ale no jestem ciekawy. Właściwie miałem też taki pomysł, żeby zrobić odcineczek, w którym e, będzie bardzo dużo antywirusów, będzie kilka naraz i zobaczymy, czy one w ogóle zaczną się kłócić ze sobą, czy jeden będzie wykrywał drugiego, ponieważ jest to fajna bardzo sprawa. Kiedyś usłyszałem, że e, jak jest dużo antywirusów na jednym systemie, to one się po prostu wtedy kłócą, także zobaczymy sobie, czy to jest prawda i sprawdzimy to oczywiście na odcineczku e, w następnym. I oczywiście jeszcze będą odcineczki ze sprawdzania innych darmowych antywirusów i może nie tylko. O dobra, mamy tutaj Clean All Now. Get free trial sobie zobaczymy, dobra, ok. Zobaczymy, czy te czyszczenie, może usuwanie tych plików jakichś śmieciowych spowoduje, że A V G nam tutaj zareaguje. Aha, to, to chyba już się wyczyściło, nie? Live chat support, dobra. Dobra, no jak widzicie, A V G tutaj na razie nie reaguje, może na razie nic nie robi takiego e, ten P C Optimizer Pro, żeby, e, żeby w ogóle A V G zareagował na to wszystko. Także my, słuchajcie, sobie przejdziemy jeszcze do tego Spotify'a, ponieważ jak wszyscy wiemy, nie jest to oryginalny Spotify. Yy, także słuchajcie, zobaczymy, mam tutaj dwie aplikacje. Po, po prostu wpisałem w, Google, w Google'ach na live Spotify e, Cracked Premium, także no i tam był po prostu fake download button, także... A, tu jest BlueStacks. Dobra, to była jednak reklama taka, nie wiem czy reklama BlueStacksa, e, także to, to nie jest Spotify, a sobie zobaczymy, czy to Kim Setup jakieś, także sobie zobaczymy, czy A V G nam tutaj zareaguje. Ponieważ jestem ciekawy, wpisałem po prostu w Google'ach Spotify Premium Crack, wiecie, i po prostu pobrałem ze strony w takiej, w którą w ogóle nie chcielibyście wchodzić. E, Także sobie zobaczymy zaraz, co się stanie, jeżeli to się pobierze, o ile w ogóle się pobierze. E, Zakończamy sobie, zainstaluj. Także patrzymy sobie, co nam się tutaj zainstaluje. E, BlueStacks, a, czyli to też jest BlueStacks, dobra. Ale jednak to BlueStacks to jest, to jest oczywiście y, maszyna do Androida, z tego co wiem, z tego co kiedyś tam korzystałem, to pamiętam. Ale jak widzicie, A V G nic tutaj nie reaguje, no bo właściwie nie ma czemu. A BlueStacks chyba po prostu sobie wynajął taką reklamę, że ludzie myślą, że to Spotify i instalują BlueStacksa, także słuchajcie, no to chyba wszystko na, w tym odcineczku. Jak widzicie, A V G na razie no wszystko przepuścił, e, nie, wszystko zatrzymał, przepraszam, także myślę, że jeżeli chodzi o darmowego antywirusa, jest on ok.
E, aczkolwiek Avast chyba, nie wiem, musicie sprawdzić, bo ja nie pamiętam, chyba dwa wirusy albo jeden przepuścił. E, taki niegroźny, także nie wiem, nie jestem w stanie teraz tego powiedzieć, bo nie pamiętam po prostu. Ale myślę, że ja ogólnie rzecz biorąc korzystałem bardzo długo z A V G i nie mam nic do tego. I sobie nawet e, kupiłem, wykupiłem wersję Internet Security, ponieważ bardzo dużo mi to dało. Także słuchajcie, oczywiście jeżeli podobał wam się odcineczek, zostawcie łapeczkę w górę, e, subika oczywiście na kanale, ponieważ robimy road to dwadzieścia tysięcy. Będę z tego bardzo zadowolony i oczywiście weźcie udział w konkursie, bo do wygrania będą trzy Paysafe karty, jak już wcześniej mówiłem. I za kilka dni będzie rozstrzygnięcie konkursiku, także słuchajcie, trzymajcie się, życzę wam e, odpoczyneczku, dzisiaj jest środa, także życzę wam miłego odpoczynku, trzymajcie się i oczywiście sprawdzajcie moje inne filmiki. Na razie.
And on and on we'll go.